Witam serdecznie. Porozmawiajmy dziś o integracji społecznej jako istotnym narzędziu tworzenia rodziny zrekonstruowanej. Układanie relacji z nowymi członkami rodziny jest szczególnym wyzwaniem dla rodziców, którzy nadal pozostają w konflikcie z byłymi partnerami. Jedną z najtrudniejszych i najbardziej destruktywnych rzeczy jest wzbudzanie poczucia winy w dziecku twierdzeniami, że mama lub tata okazali się niewystarczająco dobrzy, aby z nimi móc budować prawdziwy dom. Również porównywanie nowego partnera do rodzica jest dla kochającego dziecka trudne i nie powinno mieć miejsca. Jedną z podstawowych potrzeb wszystkich ludzi jest potrzeba przynależności i znaczenia. Przynależność to poczucie bycia w relacji, a znaczenie to nasz wkład w życie społeczności innych ludzi, na przykład właśnie rodziny. Jeśli tego nie mamy, czujemy się sfrustrowani i zestresowani. Więc i także dzieci potrzebują czuć się ważne i potrzebne. Dlaczego bliskość i znaczenie są tak bardzo ważne? Bo czujemy się lepiej, widząc, że inni ludzie wokół nas mają pozytywne intencje i cenią nasze umiejętności. Emile Durkheim mówi o integracji społecznej w kontekście tego, że integracja społeczna powstaje na wszystkich wymiarach życia zbiorowego. Uważa, że język jest przekazywany od chwili narodzin, a nie wybierany przez daną osobę. Uczenie się i nabywanie tej wiedzy kształtują nas i nasze bycie w społeczeństwie. Z definicji integracja społeczna to zespolenie i zharmonizowanie elementów zbiorowości społecznej, rozumiane jako intensywność i częstotliwość kontaktów między członkami danej zbiorowości oraz jako akceptacja w jej obrębie wspólnych systemów wartości, norm, ocen. To proces włączania się do zasadniczej części społeczeństwa różnorodnych, najczęściej mniejszościowych grup społecznych. Jest to jednocześnie zjawisko społeczne pełne sprzeczności, gdyż wymaga akceptacji obu stron, co nie jest sprawą oczywistą, gdyż może oznaczać konieczność wyrzeczenia się w pełni lub części swojej tożsamości, rozumianej jako role społeczne, wartości, normy, zwyczaje, tradycje, światopogląd. W literaturze analizuje się także czynniki prowadzące do sytuacji odwrotnej, czyli do dezintegracji społecznej, która może być rozumiana jako rozpad zwartości grup społecznych. Czynniki takie stanowią między innymi brak informacji i łączności między członkami grupy, wysoka ruchliwość społeczna, heterogeniczność grupy, konflikt ról społecznych, konflikt pokoleń, negatywne stereotypy, akty dyskryminacji czy wrogości między zbiorowościami o odmiennej kulturze.
Integracja rodziny, także patchworkowej, zawiera dwa główne aspekty. Integrację celów, czyli jednakowe pojmowanie i uznawanie tej samej hierarchii wartości przez członków rodziny, oraz integrację środków służących osiąganiu celów. Brak integracji powoduje napięcie i niezgodne współżycie rodziców, które dostarcza dzieciom najsilniejszych bodźców afektogennych. Dla prawidłowego przebiegającego procesu wychowania ważne jest całe środowisko domu rodzinnego, wzbogacane przede wszystkim o otwartość, entuzjazm, spontaniczność, radość. Chodzi więc o takie środowisko rodzinne, w którym dzieci powinny czuć się kochane, a dzięki temu stawać się ufne, samodzielne, by rozwijały własne myśli, uczucia, działania, miały możliwość obserwacji autentycznych form zachowań. W toku takiego procesu trzeba pamiętać i przestrzegać następujących zasad. Zapewnić dobrowolność uczestnictwa, stosować różnorodne środki wyrazu, tak aby między uczestnikami komunikacja była rzeczowa i emocjonalna oraz unikać rywalizacji. Bowiem dzieci partnerów zawsze i bez wyjątku będą zazdrosne o swoich rodziców. W głowie im się nie mieści, nawet tym dzieciom prawie dorosłym, że ich rodzic wybrał ciebie. Co on w tobie widzi? Przecież ich mamusi nie dorastasz nawet do pięt. To normalne, a nawet zdrowe. Dziecko ma tylko jednych rodziców i nikt inny nie zajmie ich miejsca, więc nawet nie próbuj o to rywalizować. Dlatego warto od samego początku zaproponować formę, w jakiej dziecko mogłoby się zwracać do nowej osoby. Wiele zależy od wieku dziecka, ale w większości przypadków najbardziej neutralnym sposobem jest mówienie po imieniu. Burzy to pierwsze bariery i daje dziecku poczucie, że jest ktoś otwarty i przyjaźnie nastawiony. Lepiej nie przesadzać z czułościami między partnerami, ponieważ może to wywołać zbyt duży szok u młodych osób. Objęcia, pocałunki bezpieczniej wprowadzać stopniowo, wraz ze wzrostem zaufania ze strony dziecka. Stwórz w ciągu dnia czy tygodnia takie momenty, w których będziecie robić coś razem. To może być wspólne sprzątanie pokoju, przygotowywanie kolacji, planowanie jakiegoś wydarzenia. Proś je o pomoc w wieszaniu prania czy robieniu zakupów. Podkreślaj, że właśnie jego pomoc jest ci bardzo potrzebna i że bez niego sobie nie poradzisz. Inicjuj w wolnym czasie wspólne zabawy. Celem zabaw integracyjnych, co wynika z ich nazwy, jest integracja grupy osób mających razem coś zrobić, czegoś doświadczyć lub po prostu spędzić ze sobą czas. Często zadaniem, celem gier integracyjnych jest odwrócenie uwagi od koncentrowania się na sobie, czyli pytania, jak zostanę oceniony, czy inni mnie zaakceptują, co powinienem teraz zrobić lub powiedzieć. Gdy zachęcamy uczestników do zabawy, to mają szansę na poznanie się z tej prawdziwszej strony.
Zachęcam więc do częstszego wprowadzania w codzienne życie rodzinne różnych form świadomej integracji.